Emanet. Nedim odkrywa prawdę o Belgin. Rehabilitantka ucieka z rezydencji. Streszczenie dwieście pięćdziesiąt jeden. Odcinka serialu Dziedzictwo. Odkąd Seher odzyskała władzę w nogach, coś nie daje spokoju Yamanowi. Analizuje ostatnie wydarzenia i stwierdza, że to Belgin mogła się przyczynić do tego, że jego żona przestała chodzić. Czy po nitce dojdzie do kłębka i dowie się o intrygach Ikbal? Koniecznie zajrzyjcie do galerii zdjęć i sprawdźcie, co się wydarzy w dwieście pięćdziesiątym pierwszym odcinku Emanet. W tureckiej telenoweli Emanet robi się gorąco. Już niebawem Yaman odkryje prawdziwe oblicze Ikbal. Zanim jednak do tego dojdzie, pierwsze podejrzenia padną na rehabilitantkę Belgin. Czy Kirimli dowie się, że podawała Seher lek, który zamiast pomagać, szkodził? Dopiero, gdy jego żona odzyskała władzę w nogach, ten zaczął analizować ostatnie wydarzenia. To, czego dowie się Nedim, utwierdzi go w przekonaniu, że Belgin maczała w tym palce. Emanet dwieście pięćdziesiąt jeden. Co wydarzy się w odcinku? Ikbal robi wszystko, żeby Seher straciła władzę w nogach. Postanawia dodać trujący lek do posiłku dziewczyny, ale jej plan ostatecznie nie udaje się. Zaniepokojony zachowaniem Belgin Yaman każe Nedimowi sprawdzić fizjoterapeutkę. Nedim odkrywa, że kobieta otrzymała dużą sumę pieniędzy i informuje o tym Yamana. Miałeś rację, ta kobieta ma bardzo brudną przeszłość, powie mu przez telefon Nedim. Ich rozmowę podsłuchuje Ikbal. Belgin w popłochu opuszcza rezydencję, ale Yaman znajduje lek, który podawała Seher. Lekarz informuje go, że zastrzyki pogarszały stan jego żony. Ikbal udaje troskliwą bratową i wprowadza Yamana w błąd, sugerując, że to Zuhal za wszystkim stoi.
Kiedy emisja dwieście pięćdziesiątego pierwszego odcinka telenoweli Dziedzictwo? Widzowie zobaczą dwieście pięćdziesiąty pierwszy odcinek tureckiego hitu Dziedzictwo w poniedziałek, ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzinie piętnastej pięćdziesiąt pięć w T V P jeden. Powtórka zostanie wyemitowana we wtorek, dziewiątego kwietnia o godzinie czwartej czterdzieści pięć, na tym samym kanale.